Siemanko, z tej strony SirMisiek. Przez długie lata rozwoju gier II wojna światowa była motywem przewodnim. I chociaż dziś dominują albo konflikty współczesne, albo stricte futurystyczne starcia, w których żołnierze używają dużej liczby gadżetów, to wydarzenia, które miały miejsce podczas największego konfliktu zbrojnego w dziejach, nadal przewijają się w kolejnych produkcjach. Dlatego w tym materiale przedstawię nadchodzące gry w realiach II wojny światowej, na które warto czekać. Commandos Origins to nadchodząca produkcja poświęcona taktycznemu skradaniu się w czasie rzeczywistym. Tytuł został opracowany przez zespół Claymore Games i choć będzie to ich debiutancki tytuł, to pośród nich można znaleźć kilku branżowych weteranów, którzy doświadczenie zdobywali w takich studiach jak Ubisoft czy Piranha Bytes. Podczas rozgrywki obejmujemy kontrolę nad kilkuosobową grupą żołnierzy, którzy podczas II wojny światowej wykonują na terytorium wroga rozmaite misje, takie jak chociażby dokonywanie sabotaży, przeprowadzanie operacji ratunkowych czy najazdy na wrogie posterunki. Reasumując, Commandos Origins to kolejna zapowiedziana część kultowej serii i prawdziwy powrót do klasyki. Twórcy oferują 10 zróżnicowanych misji, które przyjdzie nam wykonywać nie tylko na afrykańskich pustyniach, ale również na wschodnim i zachodnim froncie. Tytuł zadebiutuje pod koniec 2024 roku i powstaje z myślą o komputerach osobistych oraz konsolach PlayStation 5 i Xbox Series XS. W momencie premiery gry dzieło studia Claymore Games trafi też do usługi Xbox Game Pass. Forgotten but Unbroken to rozgrywająca się w realiach II wojny światowej turowa strategia taktyczna, za którą odpowiada słowackie studio Centurion Developments. Rozgrywkę oparto na prawdziwych wydarzeniach, a głównym celem graczy jest unicestwienie zagrażających oddziałów wroga podczas taktycznych potyczek. Dużą rolę odgrywają tutaj podejmowane przez graczy wybory, więc jeśli nasze działania okażą się skuteczne, możemy liczyć na wsparcie ze strony wschodnich lub zachodnich sojuszników, czy to w postaci dodatkowej broni i amunicji, czy też pieniędzy lub zasobów. Jeżeli wykażemy się szczególnym zmysłem taktycznym, nasi sprzymierzeńcy mogą też zdecydować o wysłaniu w nasze szeregi swoich najlepszych żołnierzy na określony czas. Ponadto twórcy umieścili w grze autentyczne postacie znane z kart historii II wojny światowej i możemy je spotkać zarówno po stronie aliantów, jak i nazistów. Co ciekawe, uczestnicy potyczek mówią swoimi narodowymi językami, więc podczas walk można usłyszeć na przykład zawołanie po polsku, niemiecku czy angielsku. Tytuł zadebiutuje pod koniec 2024 roku wyłącznie na PC. Trench Tales to gra akcji z widokiem z perspektywy trzeciej osoby, za którą odpowiada niezależne studio Talking Drums. Akcja osadzona jest w mrocznym, alternatywnym świecie inspirowanym estetyką I i II wojny światowej, w której dużą rolę odgrywają siły nadprzyrodzone. Mówiąc w skrócie, mamy do czynienia ze strzelanką w perspektywie trzeciej osoby koncentrującą się na opowieści. Notatki i artefakty zawierają detale na temat uniwersum, a poza główną linią fabularną przygotowano także zadania poboczne, w ramach których gracze będą odwiedzać nowe lokacje. Gra zmierza na PC, a premierę zaplanowano wstępnie na marzec 2025 roku. Warto również dodać, że Trench Tales to dzieło jednego dewelopera, który w przeszłości pracował m.in. przy takich produkcjach jak Call of Duty Black Ops, Rise of Tomb Raider i Path of Exile.
Omawiana pozycja nie tylko wygląda dobrze ze względu na jakość oprawy wizualnej, ale również z racji przyjętej stylistyki. Widać, że twórca stawia na dojrzałą produkcję, nie unikając mroku, brudu i brutalności. Rise of Hydra to debiutancka pozycja od studia Skydance New Media, w której możemy liczyć na mocno fabularyzowaną przygodę. Narracja skupi się na postaciach Kapitana Ameryki oraz Czarnej Pantery prowadzących działania podczas II wojny światowej. Nie będą to jednak jedyne grywalne postacie, ponieważ gra pozwala też pokierować losami amerykańskiego żołnierza Gabriela oraz agentką Nanali. Ponadto, jak sugeruje sam tytuł gry i otoczka konfliktu, natrafimy też na początki Hydry, czyli organizacji, za którą stał Red Skull. Obiecujący dla gry jest również fakt, że jej produkcję nadzoruje scenarzystka odpowiedzialna za trylogię Uncharted na PlayStation 3. Zwiastun prezentuje się niezwykle zjawiskowo i pozostaje jedynie czekać na dalsze wieści. Produkcja zadebiutuje w 2025 roku na PC, PS5 oraz Xbox Series XS. Sniper Elite Resistance jest spin-offem cyklu snajperskich gier akcji zapoczątkowanego w 2005 roku. Tym razem akcja gry została osadzona podczas II wojny światowej i będzie dziać się w tym samym czasie, co fabuła opowiadana w piątej części. Głównym bohaterem gry jest agent sił specjalnych, który będzie działać głównie na tyłach wroga, eliminując określone cele z dala od linii frontu. W trakcie rozgrywki nasz protagonista odkrywa podstępną nową niemiecką broń, która jest tak potężna, że gwarantuje wrogowi zwycięstwo w wojnie. Twórcy zachowali wszystkie charakterystyczne elementy rozgrywki i w przypadku każdej misji trafiamy na dużą otwartą mapę, gdzie możemy z dość dużą swobodą realizować cele w obranej przez siebie kolejności i na wybrany sposób. Ponadto produkcja zaoferuje nową, samodzielną historię dla pojedynczego gracza, ulepszoną fizykę broni palnej oraz kilka intensywnych trybów wieloosobowych. Powrócą również uwielbiane zbliżenia, które mają być jeszcze brutalniejsze niż do tej pory. Tytuł zadebiutuje w 2025 roku na PC, PS4, PS5, Xbox One i Xbox Series XS. Gra w dniu premiery będzie również dostępna w abonamencie Xbox Game Pass na PC-tach i konsolach Microsoftu. Project Z Beyond Order jest FPS-em osadzonym w alternatywnej wersji II wojny światowej, w której Niemcy planują wykorzystać żywe trupy w charakterze broni, starając się w ten sposób odwrócić losy wojny na swoją korzyść. Podczas rozgrywki wcielamy się w bohaterów, których zadaniem jest przetrwać w tym wyjątkowo niegościnnym miejscu oraz pokrzyżować plany nazistom, nim sprawy całkowicie wymkną się spod kontroli. A oprócz starć zombie będziemy musieli eksplorować teren, aby pozyskać cenne łupy oraz plany potrzebne chociażby do tworzenia nowej broni czy rozbudowy bezpiecznej kryjówki. Motorem gry są misje, które nie tylko popychają opowieść do przodu, lecz również kształtują otaczający nas świat. Warto również dodać, że nie jesteśmy skazani na samotną przeprawę i w trakcie naszych wojaży napotkamy przyjaźnie nastawione postacie, które mogą do nas dołączyć i pomagać nam w walce z nazistami.
Ponadto twórcy zapewniają, że fabuła, którą otrzymamy, będzie skonstruowana w ten sposób, że będziemy mogli mieć wpływ na jej przebieg oraz zakończenie. Produkcja pozwala na zabawę w pojedynkę, ale otrzymamy też tryb kooperacyjny, który z pewnością ucieszy fanów rozgrywki wieloosobowej.
Driver, slow down.
Sherman Commander to symulator czołgisty, za który odpowiada polskie Iron Wolf Studio.
11 o'clock,
Tytuł stawia na realizm i przedstawia czołg jako wolną, niezdarną maszynę wojenną, która wymaga dokładnej koordynacji żołnierzy, by skutecznie siać zniszczenie na najważniejszych frontach II wojny światowej.
30 cal, fire. Clear the left flank.
Kampania przedstawia walki w różnorodnych terenach, od piasków Afryki aż po niemieckie miasta, a każda misja będzie wymagała innego podejścia do taktyki. Główny nacisk w grze położony zostanie na podstawowe zadanie jednostek Shermanów, więc gracz będzie musiał współpracować z różnymi oddziałami pieszymi, by uzyskać przewagę podczas bitwy.
High explosive, enemy anti-tank, 12 o'clock, 100 yards, on my command.
Ponadto gracz będzie musiał dbać o morale żołnierzy oraz inne istotne elementy, które mogą zadecydować o zwycięstwie. Dodatkowo grafika jest bardzo szczegółowa i realistyczna, a każdy element gry od pojazdów po otoczenie został starannie zaprojektowany, aby oddać autentyczny charakter II wojny światowej. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to bardzo się cieszę i będzie mi miło, jeśli wesprzesz moją działalność, dając kciuka w górę i subskrypcję.
Miller, I need you to get over here and talk this enemy
Dajcie znać, jak wam się podobają gry, które przedstawiłem i który tytuł najbardziej przykuł waszą uwagę.
Corporal, do some eyes over there.
Trzymajcie się!